Po raz pierwszy w historii Sejmiku Województwa Wielkopolskiego przyjęliśmy w tym roku program tutaj wspomagania leczenia niepłodności formą in vitro. Na ten cel w tym roku przeznaczyliśmy milion złotych. Chcieliśmy zobaczyć, jakie będzie zapotrzebowanie, popyt. Przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ w ciągu w zasadzie dwóch dni zostało tysiące wniosków już złożone do firm, które wygrały program i które będą prowadzić dla nas program in vitro. W tej chwili ten milion złotych w przeliczeniu na trzy próby zapłodnienia metodą in vitro to jest piętnaście tysięcy dla jednej pary. Kryteria są określone w naszym programie, można je znaleźć na stronie internetowej. Jeżeli Państwo chcą, również mogę przekazać te wszystkie informacje. Rozmawialiśmy w ubiegłym tygodniu z marszałkiem o możliwości podwyższenia tej kwoty. Zobaczymy, jak ten rok finansowo tutaj w Urzędzie Marszałkowskim będzie wyglądał. Niestety wraca temat kowida, gdzie też przeznaczamy bardzo duże środki pieniężne na to, ale marszałek nie powiedział nie, więc być może jeszcze w tym roku znajdą się dodatkowe środki na ten cel. Wiele gmin też dopytuje, czy mogą jak gdyby z własnych środków przystąpić do naszego programu. W tej chwili nasza pani skarbnik rozpatruje ten, ten temat, czy, czy gminy, miasta mogą iść w naszym programie, dokładając się dla swoich mieszkańców, czy będą musiały prowadzić swoje miejskie jak gdyby programy, tak jak to robi Poznań czy Ostrów w tej chwili. Tutaj też przekazałam ten temat do Urzędu Miasta Leszna. Jesteśmy miastkiem, miastem prezydenckim, więc myślę, że stać nas na tutaj przekazanie jakiejś kwoty dla również mieszkańców miasta Leszna. Jeżeli chodzi o sam problem niepłodności wśród par po dwudziestym piątym roku życia, to ta liczba mnie zaszokowała, ponieważ z informacji, które uzyskaliśmy, jest to około jeden i pół miliona par w Polsce.
Ale gdzie w całej Polsce?
Tak, tak.
A tutaj w regionie, w Lesznie? Ktoś wie?
Nie wiem, jakie to jest zapotrzebowanie. W każdym bądź razie dwa dni i tysiące wniosków o dofinansowanie.
Tak, do nas do stowarzyszenia też mnóstwo wiadomości właśnie z Leszna przychodzi, że takich par w Lesznie jest bardzo dużo i dużo ludzi potrzebuje pomocy, także ja nazywam się Aleksandra Hermanowa, jestem założycielką stowarzyszenia In vitro Bez Granic. Również z mężem zmagamy się od pięciu lat z niepłodnością. Nasze stowarzyszenie powstało w celu edukacyjnych. Chcemy edukować społeczeństwo w tematyce in vitro, ponieważ uważamy, że taka edukacja jest społeczna i bez edukacji nie będzie żadnej zmiany.
No niestety takie osoby jak my, czyli osoby niepłodne, też płacą składki, też pracujemy uczciwie, a ze strony rządu nie możemy liczyć na żadną pomoc. Uważamy, że jest to po prostu nieludzkie. Także zaczynamy aktualnie akcję Tak dla in vitro i będziemy plakatować różne miasta i miasteczka w Polsce.
Czyli na chwilę obecną, żeby skorzystać z zabiegu in vitro, to jest jakaś prosta procedura, czy to jest skomplikowane i...
Przede wszystkim in vitro to jest ostateczność, dopiero po całkowitej, komple- kompletnej diagnozie można do tej, do tej procedury podejść. To nie jest tak, że ktoś nie może zajść w ciążę, pójdzie do lekarza i lekarz na takie in vitro skieruje, bo to jest szereg badań i szereg konsultacji z lekarzami, także ta metoda jest na pewno ostatecznością.
Dlatego też, jak Państwo wiecie, złożyliśmy wniosek do pana prezydenta, żeby z wolnych środków przekazać dwieście tysięcy złotych na leczenie metodą in vitro dla tylko i wyłącznie par leszczyńskich, bo jak wiemy, milion złotych to jest dużo, ale to jest na całą Wielkopolskę, a dobrze wiemy, że Wielkopolska jest olbrzymia. Jak wiemy, zapotrzebowanie jest bardzo duże. Oczywiście w tym temacie będzie złożona uchwała. Mnie zainspirowało to, że inne powiaty mniejsze od Leszna również kierowały do Sejmiku Wojewódzkiego <clears throat> zapytanie, czy mogą partycypować jakby w tych środkach, ale na to czekamy jeszcze na odpowiedź, jak to będzie dokładnie wyglądało. Jednak mimo wszystko uważam, że czas to w końcu rozpocząć te procedury. Myślę, że w Radzie jest na tyle świadoma Rada, że wie, czym jest metoda in vitro i te wszystkie mity, hity i tak dalej zostawmy może daleko, bo trzeba się w tym temacie bardzo dobrze zagłębić. Oczywiście na przyszły, na przyszły miesiąc, prawdopodobnie na przyszłą sesję będzie złożony już projekt uchwały odnośnie przyjęcia in vitro w mieście Lesznie.
Jest to metoda ostateczna. W naszym programie sejmikowym również trzeba dopełnić wszelkich innych formalności, wykazać, że wszelkie inne próby zajścia w ciążę nie powiodły się. Decydującym kryterium jest właśnie tutaj niemożność skorzystania z innych metod, jak również to, że dane pary nie korzystają ze wsparcia zajścia w ciążę metodą in vitro z innych programów.